Siemano, w poniedziałek wieczór, nagram wam aktualizację, co się dzieje. MF złożony na kołach. Jutro z rana odpalimy, przestawiamy go na tamtą stronę, tak jakby warsztatu, a tutaj wprowadzimy case'a do dokończenia, bo tam do malowania on przyszykowany i takie tam inne. Dzisiaj wieczorem zająłem się jeszcze 60. Przymierzyłem arbitrol. Ładnie wszystko się zgrało. Wszystko się ładnie kręci. Nawet jak się poskłada kierownicę, czy jest niżej, czy wyżej. Wszystko pięknie się kręci. Tutaj dałem takie dwa profile, żeby było demontowana kierownica w razie jakiejś awarii poważniejszej. Oczywiście arbitrol też będzie demontowany. Co dalej? Jutro biorę się, to pospawam już do kupy, na tak jak ma być. I co? I będę się brał za pedał sprzęgła. Jakąś tam linkę wziąłem z drugiego warsztatu. Zrobimy na lince sprzęgło. Co dalej będziemy działać? I dalej zajmiemy się chyba już... Wstawiliśmy jakieś stare siedzenie. Mieliśmy Grimera, ja kupiłem z ciągnikiem wcześniej, żeby tam na przymiarki przynajmniej było. Ale zobaczymy, może ja kupię nowe obszycia i zostanie te siedzenie, bo ono naprawdę fajnie tu pasuje, jest wąskie. No i tak, no wiadomo, zniszczone jest, bo ono leżało nie wiem ile lat na dworze, ale sprężyny, wszystko działa, pływa. Regulację nawet jakąś ma. Wszystko to działa, przesuwy. No, w sumie oryginalne Grimera. Tylko obszycia trzeba by było wymienić. Ale z tego co patrzyłem, to chyba obszycia się odczepia. Nie wiem czy widać, tutaj są takie blaszki, że się odpina i się wyciąga te całe poduszki. To raczej powinno się dać dokupić. A jak nie, to tam koło Parczewa w Jasionce obszyją nam na nowo. I tak, miałem wyrzucać te przyciski, manetki, ale to chyba wszystko zostanie i część użyjemy. Wycieraczkę podłączymy, światła długie pewnie tutaj podłączymy. Na pewno stacyjka zostanie. I co? I kierunki też zostaną. Trochę je przerobię i będzie normalnie w kierownicy odbijany kierunek.
Co jeszcze wam powiedzieć? No dzisiaj chyba to wszystko. Jutro się włączę z wami i będziemy działać dalej. Wrzucę wam jutro. Nie będę dzisiaj tego montował w film, tylko jeszcze z jutra to co zrobimy, to dopiero zmontujemy w film jeden i wrzucimy, bo trochę krótki wyjdzie, 4 minuty gdzieś. Dobra, do jutra. Siemano, we wtorek. Mamy już południe. Wyjechaliśmy już Masejem. Bierzemy się za John Deere'a. Chłopcy będą rozbierać, już zaczęli, widzę. A ja dalej bawię się z 60. Wstępnie już mam przyłapany pedał sprzęgła. Dostosowuję linkę. Będziemy próbować, jak to działa niedługo. I tak, dorobiłem sprzęgło. Na razie tak prowizorkę zrobiłem.
Kurde, ale właśnie bo to twoje marzenie chciałbym to popchnąć. Musisz nagrać self-tape'a i pomogę ci, Łukasz.
Byle jak. Zobaczcie tylko długości, jakie potrzebuję do wszystkiego.
Ja ci pokażę na naszej stronie w ogóle też, na naszej agencji, super sportowy.
Mam pełen zakres.
Tam jest zakładka.
Musiałem tak, tutaj przedłużyć muszę.
Tak, ja nagrałem po prostu sobie taki self-tape i wysłać mu. Stary, według mnie zaraz by cię wzięli.
Jakieś 2 cm. Tutaj było wydłużone od razu, żeby lżej było wciskać.
Ale chłopie, tak
Oczywiście łańcuch zastąpimy cięgłem regulowanym.
jakąś czarną robotę, nie? Ściągnąłem ci zaraz.
I nie wiem, czy jeszcze dodatkowo linka nie będzie miała swojej regulacji, ale to zobaczymy, jaką dokupię.
Napisałem, że ja
Na razie założyłem jakąkolwiek, jaką miałem.
tego żołnierza. Z przodem bracie dwa i się kręcili.
I tak, na pewno będzie trzeba ten pedał jeszcze wydłużyć.
I co miałby być żołnierzem czy kim?
Delikatnie, bo linia mi się nie zgadza między jednymi a drugimi.
Chłopaki z baraków w Kuckach, nie?
Muszę delikatnie go jeszcze wydłużyć.
Nie mogę mówić.
I będzie to gotowe.
A, co się dzieje? Ale wzięliście.
Jutro zajmę się chyba wykańczaniem tutaj.
I to jest
Już blachy podorabiam trochę mocowania, bo będę chciał jeszcze dźwignię od wałka WOM-u i reduktora przerabiać już jutro.
Który był od dawna.
No i będziemy dorabiać dźwignię biegów. Ale do dźwigni biegów muszę zamówić jeszcze łożyska liniowe. Jutro pewnie zamówię i będziemy działać. Kierownicę pokazywałem, siedzenie też. No i tyle przy 60 na dzisiaj. Tak już jest późno, ale miałem tam inne jeszcze swoje zajęcia. No i dobra. Jutro będziemy działać dalej.